Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Poniedziałek, siedemnastego kwietnia. W dniu dzisiejszym analizujemy dalej Bitcoina. Skoncentrujemy się na perspektywie krótkoterminowej, średnio-długoterminowej i co ważniejsze, porozmawiamy dzisiaj o perspektywie makro. Mieliśmy tygodniowe zamknięcie. Myślę, że warto rzucić okiem na to, co się dzieje na naszym makro interwale. Zanim do tego przejdziemy, jak zawsze proszę pamiętajcie, że nic w tym wideo nie jest poradą inwestycyjną. Są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia i co ważniejsze moje inwestycje. Samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Zaczynamy od czterogodzinnego interwału, czyli od naszego interwału krótkoterminowego. I pierwsze, co rzuca się w oczy, to fakt, iż Bitcoin utracił wsparcie naszej średniej kroczącej dwudziestki E M A na interwale krótkoterminowym. Jest to ważne, dlatego że badając, analizując dynamikę rynku kryptowalut, używamy tej dwudziestki jako nasz, naszą tutaj, e, linię definiującą trend wzrostowy bądź też trend spadkowy. Tak? Widzimy, że do momentu, do którego trzymamy tą dwudziestkę, jesteśmy tutaj w trendzie wzrostowym bądź też trendzie bocznym, tak jak to miało miejsce tutaj przez, przez ten okres niedzielny, weekendowy. Jeżeli tracimy wsparcie tej dwudziestki, jesteśmy w trendzie prospadkowym. Bardzo częsty zabieg, który widzimy, jest taki, że w momencie utraty tej dwudziestki zostajemy wsparci przez pięćdziesiątkę. To jest ta niebieska linia, miało to też miejsce tutaj i tutaj. I w tym momencie również widzimy taki, taką sytuację, kiedy po tym okresie konsolidacyjnym na tej dwudziestce nie byliśmy w stanie utrzymać jej jako wsparcie i po prostu akcja cenowa się obsunęła w dół, znalazła wsparcie na pięćdziesiątce, co daje oczywiście szansę na coś takiego. Ok? Oprócz tego po raz kolejny przetestowaliśmy nasz punkt wcześniejszego tutaj, e, oporu wsparcia, czyli poziom dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset. Ok? Już tutaj, kiedy wybijaliśmy ten szczyt, mówiłem o tym, że prawdopodobnie zejdziemy przetestować ten poziom, by nałożyć dalszy ruch do góry. W tym momencie sytuacja może wyglądać dokładnie tak samo. Po raz kolejny po odrzuceniu tego na tym szczycie, dokładnie trzydzieści, trzydzieści jeden tysięcy z groszami, p-, p-, przechodzimy przez korektywny ruch A B C, który wraca tutaj do kluczowego punktu wsparcia. Jeżeli ten poziom zostanie utrzymany, dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset, ja osobiście uważam, że powinniśmy tutaj zobaczyć kolejne odreagowanie w drodze do tych H T F-ów, które są na poziomie trzydzieści dwa tysiące. Tak, widzimy, że już tutaj one też się trochę obniżają. Po raz kolejny te oczekiwania e, powiedziałbym, e, traderów, tak, czy też skalperów, czy też swingowców są tutaj, e, są tutaj obniżane, ale widzimy, że tutaj na dobrą sprawę od tego przedziału trzydzieści jeden tysięcy aż do tego przedziału trzydzieści dwa i pół tysiąca mamy tutaj duży przedział H T F-ów, tych naszych liquidity pooli, tak? Ja wciąż bym optował za tym, że one powinny tutaj zostać ściągnięte, tak? Tak samo jak omawialiśmy tutaj te punkty pivotowe wcześniej na dwadzieścia pięć tysięcy dwieście, tak i w tym przypadku uważam, że powinniśmy tutaj te liquidity poole e, ściągnąć. E, patrząc na tutaj ruch, który rozpatrywaliśmy wcześniej, czyli zastanawialiśmy się, czy to będzie ruch korektywny A B C, czy ruch tutaj e, bardziej impulsywny, pięciofalowy, widzimy, że w, że w tym momencie <clears throat> po osiągnięciu dołka fali drugiej wybiliśmy dołek, szczyt fali trzeciej i obecnie jesteśmy w tym ruchu korektywnym fali czwartej, tak? Więc patrząc na ten, patrząc nawet z tej perspektywy, spodziewalibyśmy się tego ruchu piątej fali. Problem z piątą falą jest taki, że ta piąta fala nigdy nie jest gwarantowana, tak? I w tym momencie, z racji tego, że nasza akcja cenowa już tutaj tym knotem wybiła nasz poziom jeden sześć jeden osiem, trzydzieści i pół tysiąca, ten cel znaliście już dawno, kiedy byliśmy bodajże tutaj, już rozmawialiśmy o tym, że spodziewamy się dojścia do tego celu. To zakończyło <clears throat> impulsywność naszego ruchu o tego fali trzeciej, tak? Tu dokładnie. Teraz spodziewamy się korekty fali czwartej i oczywiście tego ostatecznego ruchu tutaj w ten, w te liquidity poole, tak? Tak jak powiedziałem, jedyny problem jest taki, że do momentu, w którym nie zobaczycie, jak wygląda korektywna fala czwarta, nie jesteście w stanie ocenić, czy ta fala piąta będzie miała miejsce, tak? Gdyż tutaj oczywiście zależność między falą drugą a czwartą odgrywa bardzo dużą rolę. Ja jednak z tej perspektywy krótkoterminowej spodziewałbym się, że te liquidity poole zostaną tutaj wybite. Coś, co mnie niepokoi, to fakt, że bardzo dużo osób gra pod te trzydzieści dwa tysiące, tak? I to nie jest do końca coś, co mi się podoba, dlatego że jak wiele osób czegoś oczekuje, to bardzo często się to nie sprawdza. Jednak patrząc z perspektywy tutaj analizy technicznej, patrząc z perspektywy tego, jak ważne jest to wprowadzenie tego liquidity na rynek, ja będę się upierał, że powinniśmy dojść do tego poziomu, tak? Oczywiście nie jest to gwarantowane. Ja mam wciąż otwartego swojego, swojego makrolonga, pięćdziesiąt procent tego makrolonga. Pamiętacie, że mam tutaj stop lossa na dwadzieścia osiem osiemset, dlatego że tutaj odpalałem tego makrolonga. O tym również rozmawialiśmy po wybiciu z tego ruchu bocznego. Byliśmy przygotowani na to, żeby grać makrolonga w przypadku wybicia bandu górnego, bądź też makro shorta w przypadku utraty bandu dolnego, tak? Także tutaj ja jestem wciąż w swojej pozycji prowzrostowej.
E, I niejako gram pod to, że te liquidity poole zostaną tutaj e, wybite, tak? Oprócz tego, jak zobaczymy na nasze oscylatory, nasz oscylator trendu jest mocno niedowartościowany, patrząc w okresie, ostatnim okresie czasu. Nasz oscylator momentum również. Mieliśmy wyprzedaż na money flow, jednak powoli widzę, że tutaj nasz ma, nasze money flow momentum i nasze money flow mają cross, tak? Także to też jest pozytywne. <clears throat> Jest to też pozytywna informacja. Co ciekawe, w dniu wczorajszym, niedziela, Bitcoin, tak jak powiedziałem, tutaj szedł bokiem po tym wsparciu tej dwudziestki, alty miały fajne breakouty, no ale po weekendzie cena spadła w dół, tak? To też pokazuje, że jakby sentymentalnie to otwarcie nowego tygodnia no nie, nie jest z pompą, tak? To myślę, że każdy widzi, no bo kiedy cena spada w dół, to wiadomo, że tutaj jakby dochodzi też do wyprzedaży. Także z perspektywy krótkoterminowej, tak jak powiedziałem, ja wciąż tutaj mam tego longa otwartego mm, i nie będę go zamykał, po prostu albo wybije mi te pięćdziesiąt procent na stop lossie, bo i tak już jestem w proficie pięćdziesiąt procent, albo dojdzie do tego, czego oczekuję, czyli wybicie tych liquidity pooli, tak? Dobra, jak przejdziemy sobie dalej, <clears throat> widzicie, że jesteśmy na jedny, jednodniowym interwale i jesteśmy tutaj na KuCoinie. Bardzo często wyko wykorzystujemy tutaj e, ten wykres z koncepcją tutaj instytucjonalnego pieniądza. Widzicie, że mamy tutaj oczywiście te fair value gaps, które są wciąż pootwierane, które zwiększają prawdopodobieństwo, że zostaną wypełnione. Widzicie, że z perspektywy interwału dniówki, czyli naszego średnio długoterminowego, każda świeca to jeden dzień. Nasze equilibrium jest tutaj poniżej poziomu dwadzieścia trzy tysiące osiemset. Jest to bardzo ważne. Tutaj również mamy naszą dwusetkę dzienną, e, więc tutaj z perspektywy koncepcji instytucjonalnego pieniądza zejście do okolic dwadzieścia cztery tysiące byłoby czymś nadzwy-, nie, niezbyt nadzwyczajnym, tak? Czymś, powiedziałbym, oczywistym. Jednak co ciekawe, pokazał nam się ostatnio, o tym mówiłem, ten order block tutaj, nie? I widać, że dużo osób gra pod odkupienie na poziomach dwadzieścia osiem i pół do dwadzieścia, od dwadzieścia siedem dwieście do dwadzieścia osiem i pół tysiąca, tak? I również rozmawialiśmy o takim scenariuszu, kiedy ta cena może zejść tutaj niżej i dopiero pchnąć do góry, ok? Także oczywiście są tutaj, są tutaj dwie koncepcje tego, w jaki sposób my możemy dojść do tych wysokich, e, do tych H T F-ów. Jak sobie włączymy tutaj H T F-y, o, żeby były one lepiej widoczne, to widzicie, gdzie one tutaj są, tak? Także to jest oczywiście też możliwość, która może się rozegrać z perspektywy dni, tak? Czyli to może być pięć dni, trzy dni, trzynaście dni, dwadzieścia dni. To jest perspektywa średnio-długoterminowa. Interwał krótkoterminowy, który omawialiśmy przed chwilą, oczywiście jest to multiplier czterogodzinnych świec, tak? Czyli bardziej patrzymy na perspektywę Nie wiem, szesnastu, dajmy na to stu godzin, tak? Jest to perspektywa krótkoterminowa. Także tutaj <clears throat> bardzo ciekawe jest to, że bardzo ładnie trzymamy ten trend wzrostowy tej dwudziestki. Mieliśmy troszkę małe overextension, ale ta dwudziestka już tutaj nas dogoniła. Możemy w pewnym momencie zobaczyć tutaj ten pocałunek tej dwudziestki, co oczywiście wiązałoby się jeszcze z dalszą korektą. Jednak najbardziej dla mnie tutaj zaskakujące na tym, na tym jednodniowym wykresie jest to, ile mamy jeszcze tych fair value gaps pozostawionych. Ok? Tak jak powiedziałem, używamy to często e, na rynkach tradycyjnych, wygląda to zgoła inaczej, powoli staram się implementować tutaj to w rynku krypto, ale taka liczba pozostawionych otwartych fair value gaps, e, prawdę mówiąc, z perspektywy rynku tradycyjnego nie wróży nic dobrego, tak? Szczególnie po takim, po takim y, przyroście. Ale tak jak powiedziałem, mamy otwarte fair value gaps i pokazuje nam się duży order block tutaj na tych, na tych perspektywach dwadzieścia siedem dwieście, dwadzieścia osiem i pół. Co by oznaczało, że ten ruch impulsywny, no teoretycznie powinien być kontynuowany, tak? Bo albo zejdziemy i utrzymamy dwudziestkę, albo wejdziemy tutaj w order block, zostaniemy wykupieni i pchniemy do góry, tak? Także dla mnie osobiście z perspektywy krótko, y, krótkoterminowej, jak również średnio-długoterminowej, wygląda na to, że jest tutaj jeszcze to miejsce, by pchnąć w te okolice trzydziestu dwóch tysięcy. Oczywiście mamy nasze oscylatory <clears throat> na interwale średnio-długoterminowym. Widzimy, że one są przewartościowane. E, nie ma co się dziwić, mieliśmy duży, duży przyrost akcji cenowej, o którym porozmawiamy zaraz na interwale tygodniowym. E, I osobiście uważam, że tak jak Wam powiedziałem wcześniej, dopóki mamy odpowiedni napływ volume, ten oscylatory będą w stanie być tutaj na wysokich poziomach, tak? Jeżeli patrzymy na, <clears throat> jeżeli patrzymy tutaj na money flow, co też jest bardzo ciekawe, może powiększę Wam money flow. Z perspektywy dziennej money flow widzicie, kto tak naprawdę uczestniczy teraz w tej pompie, nie? Tutaj pokazuję Wam, że to retail uczestniczy w tej pompie. Widzicie, że duże pieniądze powoli odpływają i ta biała linia, money flow momentum, pokazuje Wam, jak spada tutaj momentum w tej pompie. Te bary pokazują Wam, że większe portfele biorą profity, tak? Czyli tutaj mieliśmy wzięcie profitu, wykup i znowu biorą profity, tak? Ale kto pompuje dalej cenę, to widzicie tutaj, że ulica. Więc tutaj z tej perspektywy dniówki widzimy, że mamy napływ nowego momentum, e, obecnie, głównie ze strony retailu czy też mniejszych tutaj jakby inwestorów, ale nie chcemy mieć zbyt dużo tych dużych czerwonych barów, tak? Gdyż one będą tutaj oczywiście oznaczały, że więksi gracze biorą już teraz na tym poziomie profity.
Oczywiście jest takie niebezpieczeństwo, dlatego że, tak jak powiedziałem, troszkę mnie niepokoi to, że wszyscy grają pod te trzydzieści dwa tysiące, nie? I czas, i jak wszyscy pod coś, gra, pod coś grają, to nie <laughs> zawsze się to sprawdza. Więc tutaj przypuszczam, że rynek próbuje przedbiec resztę i zaczyna już po prostu brać profity. Jak przejdziemy sobie na interwał długoterminowy, jest to nasz interwał tygodniowy <clears throat> i w tym przypadku jedna świeca to tydzień. Co znaczy, że z perspektywy makro rozegranie to, o czym będę mówił w tym momencie, może potrwać dwa tygodnie, cztery tygodnie, sześć tygodni. Tak, jest to perspektywa długoterminowa. Jak zobaczycie na ten wykres, który większość z Was już zna, y, osób, które oglądają ten kanał od dłuższego czasu, widzicie, zobaczycie, że od naszego dołka, który uklepaliśmy o tutaj na poziomie według, e, według Binance'u na poziomie piętnaście tysięcy sześćset, do obecnego wzrostu minęło już sto sześćdziesiąt jeden dni. Wzrost zaczęliśmy e, na tym tygodniu, który zaczął się drugiego stycznia i od tego czasu upłynęło sto pięć dni. Czyli od stu pięciu dni jesteśmy w trendzie wzrostowym. Ok. Od stu pięciu dni zobaczyliśmy przyrost dziewięćdziesiąt dziewięć procent z jedną dwudziestodwuprocentową korektą, która miała miejsce tutaj. Ok. My tutaj graliśmy pod to, bo ja Wam mówiłem, że sprzedaję pięćdziesiąt procent swoich altów na tym punkcie pivotowym. E, tutaj banki troszkę pomogły w tym, że nie doszli, nie zeszliśmy niżej, ale nie można z-, tutaj zignorować tego faktu, że od stu pięciu dni jesteśmy w, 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 tutaj w tendencji wzrostowej. Mieliśmy przy, mamy przyrost na poziomie dziewięćdziesięciu dziewięciu procent i w międzyczasie zobaczyliśmy tylko jedną korektę na poziomie dwadzieścia dwa procent. Okay? Nawet w hossie, o czym też już pomina-, wspominałem wcześniej, e, takie przyrosty kończą się korektami. Okay? I tutaj z punktu struktury wielokrotnie mówiłem o tym, że dla mnie przebicie poziomu trzydzieści dwa tysiące i zamknięcie się powyżej tego poziomu będzie oddalało perspektywę nowych dołków, retestu dołku bardzo mocno, strukturalnie, tak? Gdyż przebicie tego poziomu trzydzieści dwa tysiące i utrzymanie go chociaż dwoma tygodniowymi świecami będzie definiować całkowicie odwrócenie struktury, nie? Czyli mieliśmy strukturę prowzrostową od naszej wcześniejszej bessy, mieliśmy drugi szczyt, strukturę prospadkową do naszego dołka piętnaście sześćset i teraz mamy odreagowanie.
Właśnie, na razie jest to odreagowanie. Na razie niektórzy nazywają to dead cat bounce, czyli odbicie zdechłego kota. Tak? Na razie jest to odreagowanie, odbicie zdechłego kota, jest to rajd bessy, czyli tak zwany bear market rally, do momentu, kiedy nie przebijemy i nie zamkniemy trzydzieści dwa tysiące, chociaż dwiema tygodniowymi świecami. Wtedy struktura nam się odwróci. Dlatego, że w tym momencie, patrząc nawet z perspektywy e, fali Elliotta, po osiągnięciu tego dołka bessy my przechodzimy obecnie przez korektywny ruch. I widzimy, że jest to korekta biegnąca. Z racji, z racji też swojego przyrostu widać, że jest to korekta biegnąca. I na razie jest to tylko korektywny ruch. To nie jest impulsywny ruch. Jeżeli przebijemy perspektywę poziomu trzydzieści, e, trzydzieści dwa tysiące, oczywiście wtedy, wtedy będziemy, mam to co chciałem, mam chyba to co chciałem. Wtedy będziemy patrzeć na coś takiego. Ok? I wtedy śmiem twierdzić, że nasza fala piąta jest w stanie przetestować poziom nawet w okolicach czterdzieści osiem tysięcy. Ok? Gdyż tutaj mieliśmy ten dead cat bounce, kiedy wiele osób myślało, iż w tym momencie zrobimy naszą korektę i pójdziemy po trzeci, po trzeci wyższy szczyt, tak? Mieliśmy pierwszy szczyt, drugi szczyt i trzeci szczyt. Także jeżeli przebijemy poziom trzydzieści dwa tysiące, cała struktura naszego makrowykresu ulegnie całkowitej zmianie. Nie chodzi tutaj o knot, który wyjdzie na trzydzieści sekund powyżej trzydzieści dwa tysiące. Nie chodzi tutaj o pięć dziennych świec. Chodzi tu minimum o dwie tygodniowe świece. Tak? Także też, żeby było to jasne, musimy zobaczyć dwie, dwa tygodniowe zamknięcia minimum powyżej poziomu trzydzieści dwa tysiące, żeby dla mnie osobiście ta struktura się zmieniła z ruchu korektywnego, czyli z odreagowania, z rajdu bessy, tak, z, z odbicia zdechłego kota, w, w strukturalną zmianę, która pokaże nam, że ten ruch, te pięć fali, to będzie nasze pierwsze A kolejnej hossy. Ok? I teraz chciałbym, żeby każdy dobrze słuchał, żeby nie było, że nie wiem, zmieniam zdanie albo coś, albo jakieś inne tam bzdury. Wtedy nasza, to jest wyjście z naszej bessy do kolejnej hossy. Jest to, jest to na dobrą sprawę taki sam układ jak wyjście z wcześniejszej tutaj bessy, tak? Tutaj jest nasza bessa.
Ok, tutaj oczywiście mieliśmy, mieliśmy anomalię pod tytułem Świrus, ale również to jest nasze makro, makro wyjście z bessy. Kiedyś widziałem taki fenomen, zanim jeszcze zacząłem nagrywać na tym polskim YouTubie, gdyż to jest dla mnie też coś nowego, dopiero interesuję się od roku tym polskim rynkiem. Widziałem kiedyś taki fenomen, gdzie jeden z YouTuberów zaczynał mierzyć e, ruch impulsywny, ruch impulsywny w hosse od dołka covidowego, tak? To jest całkowicie pomyłką, to jest całkowity B S, nie? Dlatego, że ruchy, ruchy, które nas interesują, są to ruchy z hossy do bessy, co również jest tutaj widoczne, ok? I z bessy do hossy, ok? I tutaj ten ruch, w którym jesteśmy, jeżeli on byłby w stanie przebić ten poziom trzydzieści dwa tysiące i potencjalnie dojść do czterdziestu do czterdziestu ośmiu tysięcy, to byłaby nasza, nasza fala A, ok? To byłaby nasza wcześniejsza fala A. I tutaj również mieliśmy to odreagowanie, tą pułapkę, kiedy wyszliśmy z trzy tysiące dwieście na czternaście, na dobrą sprawę wróciliśmy do sześć tysięcy czterysta, no ale później oczywiście anomalia pod tytułem Świrus pogłębiła ten dołek, tak? Więc tutaj uwzględniamy tą anomalię. Gdyby nie Świrus, ten dołek fali B byłby tutaj. I na podobny scenariusz patrzy wiele osób, które twierdzi, że obecny scenariusz jest bardzo podobny do tego z osiemnastego dziewiętnastego roku, co by oznaczało, co by oczywiście oznaczało, że jesteśmy w stanie rozegrać tą falę A do okolic czterdziestu do czterdziestu ośmiu pro-, czterdziestu do czterdziestu ośmiu tysięcy, by następnie skorygować falą B prawdopodobnie do trzydziestu tysięcy, tak? I oczywiście mamy pięciofalowy ruch do góry, nasza fala B byłaby ruchem A B C, no i nasza os-, ostateczna fala C byłaby już tutaj impulsem, czyli tu by były fale pięć, trzy, pięć, trzy, pięć. I to wszystko pokrywa się ze strukturami z wcześniejszej hossy i bessy, tak? To nie są jakby żadne wymysły, wszystko jest przed waszymi oczami. To jest w przypadku, kiedy Bitcoin będzie w stanie, tak podkreślę, zamknąć się powyżej trzydziestu dwóch tysięcy i zmienić strukturę tego, na co patrzymy. W momencie, kiedy Bitcoin nie będzie w stanie zamknąć się powyżej trzydziestu dwóch tysięcy, bądź też wybije poziom trzydzieści dwa tysiące, ale go nie utrzyma, uznamy, że nasz obecny ruch jest to tylko odreagowanie. Ok? Jest to tylko odreagowanie A B C. I niestety może się wtedy okazać, że obecna bessa będzie wyglądać troszkę inaczej. I będzie to ruch W, X, Y, przepraszam, to nie to, To będzie to. W, X, Y, X, Z. Gdziekolwiek to Z by było. Ok? Także jesteśmy w bardzo ważnym, strukturalnym punkcie. Ja akurat zaznaczyłem to Z jako dłuższą falę. Wcale to nie musi tak się rozegrać. Musimy dostać potwierdzenie, gdzie jest nasze X. I na to czekamy. Czy to w ogóle jest X, czy to już jest nasze wyjście z bessy, tak? To Z równie dobrze może być na poziomie osiemnaście i pół tysiąca, dwadzieścia jeden i pół tysiąca, może to być czternaście tysięcy. To zdefiniuje dopiero fakt, jeżeli poznamy obecną sytuację na rynku, tak? Także z punktu strukturalnego, myślę, że mówiłem o tym już z trzy miesiące temu, przebicie bądź też nieprzebicie poziomu trzydzieści dwa tysiące determinuje obecną sytuację makro, jeżeli chodzi o Bitcoina. Ok? I tak jak powiedziałem, wszystko jest na wykresie. Oczywiście są czynniki zewnętrzne, które są w stanie napędzić impulsywność tego ruchu, bądź też spowodować spadek. Ja tak jak powiedziałem i też dużo o to pytacie, mówiłem to już wielokrotnie, moim osobistym zdaniem, dopóki nie przebijemy trzydziestu dwóch tysięcy, nie utrzymamy tych trzydziestu dwóch tysięcy, nie dostaniemy potwierdzenia chociażby dwóch tygo-, do-, tygodniowych świec, moim osobistym zdaniem droga do dwudziestu jeden, osiemnastu czy czternastu tysięcy jest otwarta. Tutaj dochodzi kwestia prawdopodobieństw, co ma większe prawdopodobieństwo. Z perspektywy struktury tego od-, odbicia zdechłego kota, moim zdaniem najbardziej prawdopodobny jest powrót do okolic dwudziestu tysięcy. Okay? Jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz. Przetestowanie lokalnego dołka jest też jak najbardziej na kartach, ale procentowo dawałbym, tak jak stawiałbym sześćdziesiąt procent na to, że w przypadku odrzucenia zejdziemy w okolice dwudziestu tysięcy, może nawet sześćdziesiąt pięć procent, tak tylko dwadzieścia procent na przetestowanie lokalnego dołka i dzi-, i piętnaście procent, czy ile tam zostało na nowe dołki, nie? Bo to, że struktura się rozgrywa i że droga do dwudziestu, osiemnastu czy czternastu tysięcy jest wciąż otwarta, to jeszcze musimy przyjąć jakby prawdopodobieństwo, tak? Co ma większe prawdopodobieństwo wydarzenia się. I mówiłem Wam o tym, że z perspektywy makro mam obawy i mówiłem o tym już wcześniej, że mam obawy, że w tym momencie to odreagowanie to jest takie ubieranie ulicy, tak jak miało miejsce to tutaj, nie? I, i nie podoba mi się ten przyrost, jest zbyt szybki, zbyt dynamiczny. Oprócz tutaj takiego pseudo-FOMO, że ludzie uciekają z banków do Bitcoina, bo nie widziałem żadnego potwierdzenia, żeby to miało miejsce. E, jak na razie to widzę, że Azja pompuje ten rynek, a nie Ameryka, z której jakby napływ do Bitcoina spadł.
Więc oprócz tego FOMO Bitcoin, y, ludzie uciekają do Bitcoina, bo banki, nie widzę tutaj nic, co miałoby spowodować, że ten przyrost mógłby w tym momencie być długofalowy, długoterminowy i dać nam nowo, nową hossę. Jest on zbyt szybki, zbyt dynamiczny <clears throat> i tak prawdę mówiąc wzbudza mój niepokój. Także zobaczymy, zobaczymy jak, jak to wyjdzie, tak? E, ja nie jestem jakby gościem też od cykliczności i od takich rzeczy, ale czytałem jedną wypowiedź takiego gościa w U S, który jakby rozpatruje cykliczności finansowe, e, liquidity cycles, czyli kiedy nowe, nowe liquidity na, wchodzi na rynki, wychodzi z rynków. I on też właśnie uważa, e, że nie tylko na Bitcoinie, ale podawał jeszcze inna, kilki, kilka innych asetów, też uważa, że tutaj jest duże prawdopodobieństwo, że to jest właśnie takie odbicie zdechłego kota, tak? Oczywiście nie ma co się tym sugerować, bo tutaj czynniki zewnętrzne mogą w bardzo prosty sposób jakby to znegować bądź też potwierdzić, ale ja tylko mówię Wam, co myślę. Wiem, że większość z Was jest tutaj po to, żeby poznać moją opinię, więc mówię Wam, co myślę. Tu nie ma żadnych gwarancji, żadnych pewników, ale dla mnie osobiście, o czym już mówiłem wcześniej, ten przyrost jest zbyt dynamiczny i zbyt szybki. Dochodzi do tego również fakt, że nasze makrooscylatory są również bardzo mocno przegrzane, tak, o czym również rozmawialiśmy już przez jakiś czas. I tutaj, tak jak powiedziałem, jedyne, co może je utrzymać na tak wysokim poziomie, to jest nasze wysokie volume, wysokie money flow. Widzimy, że mamy coraz mniejszy, mamy, nie mamy już napływu jakby nowego kapitału, patrząc na money flow momentum, dlatego że one spada. Mamy delikatny odpływ, do tego pojawiają się też te czerwone bary, gdzie są brane tutaj profity, tak? Także nie mówię, że te oscylatory nie mogą się utrzymać na wysokim poziomie, bo mogą, ale musi być tu stały, stabilny napływ volume. Oczywiście, jeżeli, nie wiem, jutro wyjdzie Biden albo Gary Gensler zostanie zwolniony z S E C i się okaże, że nie wiem, alty nie są securities, że rynek krypto jest bezpieczny, bo brudny Gary <clears throat> został zwolniony, nie wiszą nad nim jakieś hardkorowe regulacje, to oczywiście rynek odbije, tak? To są czynniki makro zewnętrzne, które jakby mają wpływ na to, co widzimy tutaj na samym wykresie. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jest dużo pytań z waszej strony odnośnie tego, co sądzę, co uważam, także myślę, że ten odcinek da wam odpowiedź, na co patrzę, jak definiuję to, co się dzieje do tej pory, jak będę definiował, co się będzie działo powyżej trzydziestu dwóch tysięcy. I <clears throat> no, jak zawsze mam nadzieję, że filmik był wartościowy. Jak zawsze, jeżeli macie ochotę, możecie podzielić się komentarzem, pozwoli to wypchnąć ten filmik dalej. Miłego dnia Wam życzę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!